Podejmowaliśmy zespół Rospudy Filipów. Był to kolejny mecz ligowy. Zakończył się wynikiem 7-1. Od samego początku kontrolowaliśmy jakby mecz. Szybko zdobyliśmy bramkę, później kontrolowaliśmy przebieg meczu, staraliśmy się o kolejne.
Nie lepiej
Po paru składnych akcjach udało się podwyższyć wynik.
Kaplejewicza, ten ładnie wchodzi i mamy 2-0.
Myślę, że można być zadowolonym z meczu. Dzisiaj chłopaki tak zagrali, że tak powiem, spokojniej. Szykujemy się w środę na puchar.
Dobra piłka do Dzienisa, ten wychodzi sam na sam praktycznie.
Mamy parę dni odpoczynku. Mam nadzieję, że w meczu z Juchnowcem na sztucznym boisku tutaj w środę o godzinie 18 będziemy grać zdecydowanie, zdecydowanie lepiej.
Dzienis obok tutaj Dzienis, to Czudłowski, Dzienis i mamy 3-0. Piękna akcja. Nie. Piotr Szydłowski wychodzi sam na samo, ale niestety.
Mam nadzieję, że przyjdzie też więcej kibiców. Wiem, że dzisiaj to co prawda tylko sobota i popołudnie, także część z Państwa mogła być w pracy, ale mecze nasze obfitują w dużą, dużą ilość sytuacji podbramkowych.
Ale bramkarz zespołu Rospudy fauluje naszego zawodnika. Seria podań.
Do oglądania słucha bardzo dobrze, także zapraszamy na kolejne mecze Sokoła w Sokółce. Do klubu po dłuższej przerwie po kontuzji wróciło dwóch zawodników.
Proszę Państwa,
Zasilił nasze szeregi Radek Kabelis i Paweł Greś.
zmieniali częściej piłkarzy Sokoła.
Dzisiaj obaj wyszli na boisko, w sensie chcieliśmy się sprawdzić, dać im takie przetarcie przed najbliższym meczem. Radek nawet zdobył bramkę, także chyba debiut wypadł bardzo dobrze.
Stało się faulowany Paweł Greś, ale sędzia nic nie widział.
Jeszcze raz chciałbym podziękować wszystkim naszym sponsorom, z panią burmistrz Ewą Kulikowską i z panem Piotrem Reczką na czele,
Karol Walczyk w ręku. Siatka do Maćka Gajewskiego.
osobom, które nas wspierają, czyli firmie Biasona, Metalfach, Genes, portalowi Sokolka TV, Nowiny Sokólskie.
Do Bartka Siody. Bartek Sioda mija. Uderza i mamy bramkę samobójczą.
Wszystkim nam przyjaznym bardzo dziękujemy za pomoc i zapraszamy na kolejny mecz, który odbędzie się w środę o godzinie 18 tutaj przy sztucznym świetle.
W 90 minucie.
Dziękuję.